Moi kochani, wykorzystując tą przepiękną scenerię Albanii, pomyślałem sobie, że nakręcę dla Was specjalnie taki krótki filmik o motocyklu BMW GS 650 w wersji Dakar. A mianowicie powiem parę słów na temat jego danych technicznych, bo czasami ludzie szukają, tak jak ja szukałem, nie wiedziałem, o co chodzi. No więc tak, obroty biegu jałowego w tym motocyklu to 1350 plus minus 100. Prąd ładowania alternatora 33 ampery przy 7,5 tysiąca obrotów. Pojemność akumulatora 12 amperogodzin. Także myślę, że on da radę. Olej silnikowy z filtrem 2,3 litra, przy czym jest tu górna miska olejowa. Olej zalecany 15W50. Napęd łańcuchowy 112 ogniw, luz 40-50 mm. Zębatka przednia 16 zębów, zębatka tylna 47 zębów. Olej przedniego zawieszenia SAE 10W. Olej widelca rura lewa 550 cm i prawego również. Pojemność układu chłodzenia 1,3 litra. Płyn używamy do pompy hamulca DOT 4. Rozmiar przedniej opony to 90 na 90 na 21 cali przy ciśnieniu 1,9 przy jeździe solo i 2,1 przy jeździe z plecaczkiem. Rozmiar opony tylnej 130 na 80 na 17. Ciśnienie 2,1 przy jeździe solo, 2,3 przy jeździe z plecaczkiem. A teraz pokażę zestaw zegarów. Nie jest mega skomplikowany. Tak ten motocykl wygląda. Dwie rury wydechowe, wspomniany super łańcuch, regulacja zawieszenia. No i skok przedniego zawieszenia jest dużo większy niż w wersji normalnej, a mianowicie 21 cm. Tak oto ten motocykl się przedstawia. Myślę, że to są jakieś takie podstawowe dane. Nie wiem dokładnie, ile zbiornik paliwa ma, ale podobno około 17 litrów. Mi w ciężkim terenie przy jeździe po kamulcach w Albanii do miasteczka Theth i zjechaniu do Szkodry przez przełęcz Prekal, czyli bardzo ciężkie warunki terenowe, przy mojej wadze 120 kg ten motocykl opierniczył 4,3 litra przy jeździe praktycznie na jedynce. Więc myślę, że jest to maszyna bardzo, bardzo ekonomiczna. Hamulce mogłyby być troszkę mocniejsze, przednia tarcza mogłaby być podwójna, ale niestety staruszek już tak ma. Tyle w temacie, trzymajcie się, Motovlog versus z Orikum, Albanii. Pozdrawiam Was gorąco, serdecznie.